Dzień dobry Państwu. Serdecznie pragnę powitać wszystkich widzów zgromadzonych przed internetoodbiornikami w naszym studiu po spotkaniu Niemcy - Polska. Prowadzi dla Państwa jak zwykle Jakub Adamski, razem ze mną będzie ekspert Jakub Studziński.
Witam serdecznie.
Na początek chciałbym się zapytać, czy czujesz po spotkaniu niedosyt, czy jesteś zadowolony? To jak wiadomo, spotkanie z mistrzami świata, a nastroje były bojowe i wiara w sukces duża.
Przewidywałem remis i tak się skończyło. No też wiadomo, nie można się tak otworzyć przy takim zespole, więc mieliśmy kilka sytuacji, no niestety nie udało się ich wykorzystać, można żałować, ale z drugiej strony zaprezentowaliśmy bardzo ładną grę obronną, wytrzymaliśmy napór przeciwnika, no i skończyło się wynikiem remisowym, no a ten jeden punkt jest bardzo cenny.
Spójrzmy teraz może na skład, w jakim wyszliśmy my oraz nasi rywale. Chciałbym też pokrótce skupić się na paru zawodnikach z naszej drużyny. Po pierwsze Pazdan. Można powiedzieć, że po meczu z Irlandią Północną zasługiwał na burę. Było dużo obaw u mnie, także w społeczeństwie, czy Niemcy nie będą go objeżdżać. No, okazało się, że wbił się na wyżyny swojej możliwości.
On, dzięki Bogu, że zagrał bardzo dobry mecz, bo jak wiadomo obrona przed Euro szwankowała. No ale jednak widać było, że to pierwsze zwycięstwo z Irlandią pomogło im podbudować się mentalnie. No i widać też było, że chcieliśmy ten mecz skończyć bez straty gola, że to jest bardzo ważne dla polskich zawodników. No a Pazdan, trzeba przyznać, zagrał bardzo ładne spotkanie.
A Milik, no to chyba drugi biegun, bo pierwszy mecz uchwalony, a tutaj no, co się stało z tym chłopakiem?
No, ta sytuacja, którą miał zaraz po przerwie, no, była bardzo trudna. Trochę był zasłonięty, nie widział dokładnie, jak piłka leci. Także no, oddał strzał, no, minimalnie niecelny niestety. No zdarza się, no nie w każdym meczu się strzela jednak. Także nikt tutaj nie jest terminatorem do strzelania goli. No nie wiem, jak ty uważasz.
No sądzę, że faktycznie mógł zachować się lepiej, ale no można powiedzieć, że mimo tego gola z Irlandią też my troszkę spodziewałem się po nim więcej. No ale jeszcze jest młody chłopak. Mam nadzieję, że w tym trzecim meczu i tym bardziej w następnych, które jeszcze nas prawdopodobnie czekają, pokaże resztę umiejętności.
Rozmawiamy o napastniku. No a co sądzisz o drugim naszym napastniku, Lewandowskim? Można powiedzieć, że szczelnie również kryty i też Niemcy na wiele nie pozwolili.
No tak, no bo przecież Niemcy wiedzą doskonale, na co go stać, także grają z nim na co dzień. No i wiadomo było, że Lewandowski będzie najbardziej pilnowanym <laughs> zawodnikiem, no bo wiadomo, jak to nasz lewy, no może po prostu wykorzystać coś z niczego i po prostu no, odcinali go od podań, jak się dało. No tak samo zresztą jak było w meczu z Irlandią Północną.
A też są takie opinie, w sumie ja podzielam odnośnie pierwszej połowy, że jednak mimo wszystko to było dosyć słabe. Myślisz, że to bardziej miało związek powiedzmy z dobrą grą obronną obydwu zespołów, czy raczej po prostu ta ofensywa szwankowała i nazwie Niemców?
No, ale no, <laughs> widać, że jednak no, każdy zespół bał się stracić gola, no bo wiedział po prostu, że jak będzie musiał gonić, to będzie bardzo ciężko odrobić. No i ta gra była bardzo taka no, zachowawcza, że no, nikt nie chciał się tak otworzyć, żeby później nie stracić gola i nie musieć gonić, no, bo trudno było to nadrobić.
To pewnie tak było, no powiedzmy sytuacji była na lekarstwo mimo wszystko.
Tak, więc
Przypominam, że ten strzał Milika, no już o tym wspominaliśmy. A jeszcze chciałbym o jednej sytuacji pokazać drugą stronę. Ozil, fantastyczna interwencja Fabiańskiego. No chyba jednak godnie zastąpił Wojtka.
tak, no pokazał się z dobrej strony, co miał wybronić, to wybronił. Także no, błędów żadnych nie popełnił. Trzeba się cieszyć, że no, mamy dwóch równorzędnych zawodników na tej pozycji.
Wiele osób mówi, że graliśmy jak równy równy z Niemcami, z mistrzami świata. Podzielasz również tę opinię?
No tak, można to tak określić. No, myślę, że Niemcy mieli tutaj no, minimalnie większą przewagę. Jednak no, Polacy dorównali poziomem do mistrzów świata i no, można ich tylko chwalić.
Sądzisz, że gdyby przyszło na przykład nam grać z Francją po wyjściu z grupy, jesteśmy w stanie to powtórzyć i również no, wyrównać do poziomu faworyta?
Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. <laughs>
To nie wyrównamy, czy nie zagramy z Francją?
Może nie zagramy z Francją, no, ten jak gospodarz turnieju jest takimi zespołami bardzo trudno się gra.
Tak, no to prawda. No, myślę, że to już pomału będziemy kończyć. Chciałem jeszcze coś dodać na zakończenie?
Nie, ja dziękuję. Ty masz coś do dodania?
No, myślę, że wszystkie najważniejsze kwestie zostały poruszone, także nie będziemy tutaj sztucznie przedłużać. Także dziękuję Tobie, dziękuję w szczególności Państwu za to, że nas oglądacie. Także do zobaczenia. Powiem to po raz kolejny już wkrótce, ponieważ Euro, częste mecze, studio przed spotkaniem z Ukrainą. Do widzenia.
Do widzenia.